Mm. Co się stało, córciu? Co się stało? Tak, co się stało? Moja koleżaneczka zdradziła mnie z moim chłopakiem. Skąd wiesz, że to akurat ona? Przyznała się do winy. Przesadzasz. Właśnie nie. Idź już stąd. Luna! Au! Nie mam ochoty na przytulanie. Komputer! Może w pokoju mamy coś będzie. Idę na chwilę do pokoju mamy. Mhm. Może pod łóżkiem? Nie ma. Może za łóżkiem? Nie ma. Może w łóżku? Nic nie ma. A nie, to jednak tylko picia. Może za kanapą. Kurde! Może w salonie coś będzie. Telewizor nie za. Pod piekarnikiem nie ma. Mm. A! Nie ma. A tak właściwie czego szukasz? Y książki z legendami naszego miasta. Uuu, ale ciekawe. Wiesz, że tego w domu, y, nie, w tym naszym domu tego nie znajdziesz. Ja, ja wiem, że to znajdę. Jeszcze zobaczysz.
O czym rozmawiacie? O twoim zachowaniu w stosunku do mnie i do siostry. Podobno szukasz legend naszego miasta w tym oto domu. Tak, szukam tych legend. Po co ci? Chcę się dowiedzieć, co to miasto przed nami ukrywa. Nie dowiesz się z tej księgi, bo tej księgi tutaj nie ma i, i tych legend tutaj nie ma. W ogóle taka książka nie istnieje. Czytałam w internecie. Internet kłamie, kochanie. Nie kłamie. Kłamie, kłamie.
Internet kłamie.
Wyszukiwałaś działania do pracy domowej w internecie. Słucham?
Ona kłamie.
Mamo! Stop! Cisza! Jutro idziecie do szkoły. Odróbcie lekcję, dobrze? A nie zajmować się jakimiś... jakimiś księgami z legendami naszego miasta. I szukaniem czegoś w internecie. Słuchajcie, ja się bardzo na was zawiodłam. Idę zaparzyć sobie herbatę. Dobra, zrobię te lekcje gówniane. Idę po książkę.
Mamusiu, ja nie mam lekcji.
To pograj sobie na laptopie. Ale ciszej, bo będzie kam- ten Luna odrabiać.
Ojeju, dobrze.
Mamo, ja też nie mam nic zadane. Ja teraz sprawdzę na Librusie, czy przypadkiem macie coś zadane. Daj mi chwilę laptop.
Proszę.
Rzeczywiście nie macie nic zadane. To pograjcie sobie na tych laptopach i psujcie sobie oczy przed tymi idiotycznymi monitorami. To nie są idiotyczne monitory, tylko słodkie monitory.
Dziewczynki, wiecie, która jest teraz godzina? A wy jeszcze gracie.
Oj, mamo.
Nie, mamo! Kończyć!
Już. Skończyłam.
A ty? Też już kończę. Teraz masz na moich oczach skończyć.
Ja idę teraz spać.
Ja myślę, że Luna też. Tak, idę spać. To proszę iść już pod kołdry. I spać.
No to ja idę spać. Dobranoc, Luna.
Dobranoc.
A się nie przykrywasz kołdrą?
Dobra, w sumie racja, bo jest trochę zimno, a jest który? dziesiątego grudnia. Nie? To jest zimno i pada teraz deszcz.
No. Zobaczę przez okno.
Pada deszcz.
To ja idę spać. Eee, dobranoc.
Dobranoc. Słucham. Czy bym mógł yy, wejść do Luny? Dobrze, wchodź. Tutaj jest jej pokój. Tam śpi. Luna! Luna! Mason, co ty tutaj robisz? Muszę ci coś powiedzieć. Co takiego? Że zakochałem się w tobie.
W następnym odcinku. Co? Tak, to co słyszysz. Luna, ja cię kocham. Chcę być z tobą. Ja też chcę być z tobą, ale jeśli moja mama się dowie, to będzie po mnie. No to już się dowiedziałam. Mamo! Pójdę lepiej. Do łóżka. <laughs>